Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony NorczIII i witam was w moim pierwszym audiologu. Co w tym audiologu będę wam mówił? W tym audiologu chciałbym wam zaprezentować teraz, co się zmieniło na moim kanale, a także co dojdzie na moim kanale, więc tak, zaczynamy. Pierwsze co chciałbym dodać, że skończyłem z serią Pogrywajka i może skończę serią Minecraft Mody. Skończyłem. Tak, tych dwóch serii już nie będzie na moim kanale, ale za to jedna dojdzie na pewno, czyli Minecraft. Przepraszam. Minecraft, czyli to będzie taki zwykły survival. Nie będę kombinował z nazwami, zwykły Minecraft będzie. I będziemy tam budować jakieś rzeczy, będziemy stwarzać razem świat, więc myślę, że będzie spoko. Kolejnym nową serią, którą chcę zrobić, będzie Terraria. Terraria, czyli będziemy normalnie 2D czy tam 1D grać coś podobnego do Minecrafta. Trzecią rzecz, którą tak podejrzewam, że to tam będzie Assassin's Creed 2 Let's Play oczywiście i będziemy to grać. Także chciałbym dodać jeszcze Counter-Strike, bo myślę, że ta gra jest całkiem spoko, moje fajne momenty, które mi wyjdą na różnych serwerach. Co tam jeszcze chciałbym dodać? Następny odcinek, który dodam po tym audiologu, będzie Minecraft Parkour. I tak, prosiłbym o jedną rzecz, żebyście mi powiedzieli, czy tam dali link na prywatnej wiadomości lub w komentarzu. Podali ten filmik, jak nagrywać z osobą, czyli przez Skype'a, no. Więc myślę, że będzie spoko nagrać Minecraft Parkour z nie samemu, tylko z kimś, więc napiszcie mi. No a następny Minecraft Parkour to będzie jakiś fajny escape, więc trzymajcie się, cześć, no i na razie.